Księżniczka Zosia i magiczny las. Kłopoty księżniczki Zosi. Dawno, dawno temu w królestwie pełnym kwiatów i motyli mieszkała mała księżniczka Zosia. Zosia była bardzo odważna i ciekawa świata, ale miała jeden duży problem. Nie lubiła wieczornej kąpieli ani zasypiania. Każdego wieczoru, gdy niania przychodziła, by ją wykąpać i położyć do łóżka, Zosia zaczynała krzyczeć, płakać i złościć się. Pewnego wieczoru, kiedy księżniczka Zosia znów nie chciała się kąpać, postanowiła uciec do swojego ulubionego miejsca, magicznego lasu. Las ten był pełen tajemnic i magicznych stworzeń, które zawsze potrafiły poprawić jej humor. Spotkanie z misiem Brumisiem. Zosia biegła przez las, aż dotarła do polany, gdzie spotkała swojego przyjaciela, misia Brumisia. Misio Brumiś był zawsze uśmiechnięty i lubił się bawić z Zosią. Cześć, Zosiu, dlaczego jesteś taka smutna? Zapytał Brumiś, widząc łzy na jej policzkach. Nie chcę się kąpać ani iść spać, odpowiedziała Zosia. Może spróbujemy czegoś innego, zaproponował Brumiś. Chodź, pokażę ci, jak ja się kąpię w strumieniu. Brumiś zaprowadził Zosię do małego strumienia, gdzie zaczął się pluskać i bawić w wodzie. Zosia postanowiła spróbować i dołączyła do Brumisia. Ale mimo że było to zabawne, wciąż nie czuła się przekonana do wieczornej kąpieli. Rada od sowy Mądralinki. Kiedy Zosia i Brumiś wracali z kąpieli, spotkali sowę Mądralinkę, która siedziała na gałęzi i obserwowała wszystko dookoła. Dobry wieczór, Zosiu. Widzę, że masz problem, powiedziała sowa. Tak, nie lubię się kąpać ani iść spać, odpowiedziała Zosia. Nie martw się, Zosiu, może spróbujemy czegoś innego, zaproponowała sowa. Chodź, pokażę ci, jak ja przygotowuję się do snu. Sowa Mądralinka zaprowadziła Zosię do swojej dziupli, gdzie pokazała jej, jak starannie układa swoje piórka i przygotowuje miękkie gniazdko do spania. Zosia spróbowała zrobić to samo, ale wciąż nie czuła się przekonana do wieczornego rytuału. Magiczny eliksir jednorożca. Kiedy Zosia szła dalej przez las, spotkała jednorożca o imieniu Świetlik. Świetlik był znany z tego, że potrafił tworzyć magiczne eliksiry, które pomagały wszystkim mieszkańcom lasu.
Cześć, Świetliku, mam problem, powiedziała Zosia. Witaj, Zosiu, co się stało? Zapytał Świetlik. Nie lubię się kąpać ani iść spać, odpowiedziała Zosia. Może spróbujemy czegoś innego, zaproponował Świetlik. Mam magiczny eliksir, który sprawi, że kąpiel i sen staną się przyjemniejsze. Chodź, pokażę ci, jak go użyć. Świetlik dał Zosi małą buteleczkę z błyszczącym płynem i powiedział jej, żeby dodała kilka kropel do wody podczas kąpieli i na poduszkę przed snem. Zosia postanowiła spróbować. Kiedy Zosia wróciła do zamku, postanowiła wypróbować magiczny eliksir Świetlika. Dodała kilka kropel do wanny i nagle woda zaczęła błyszczeć i pachnieć kwiatami. Kąpiel stała się przyjemnością, a Zosia śmiała się i bawiła w wodzie. Potem, gdy nadszedł czas na sen, Zosia dodała kilka kropel eliksiru na poduszkę. Zapach kwiatów wypełnił jej pokój, a Zosia poczuła się spokojna i zrelaksowana. Zasnęła szybko i miała piękne sny o magicznym lesie i swoich przyjaciołach. Rano, gdy Zosia obudziła się wypoczęta i szczęśliwa, zrozumiała, że wieczorne kąpiele i sen mogą być przyjemne, jeśli tylko podejdzie się do nich z odpowiednim nastawieniem. Co nauczyłaś się, Zosiu? Zapytał Świetlik, kiedy Zosia wróciła do lasu, aby mu podziękować. Nauczyłam się, że kąpiel i sen mogą być przyjemne, jeśli tylko spróbuję podejść do nich inaczej, odpowiedziała Zosia z uśmiechem. Dokładnie tak, Zosiu. Czasem wystarczy zmienić podejście i dodać odrobinę magii, aby coś, co wydaje się trudne, stało się przyjemne, powiedział Świetlik. Księżniczka Zosia wróciła do zamku, zadowolona i pełna nowych pomysłów na wieczorne rytuały. Od tego dnia kąpiel i sen stały się jej ulubionymi chwilami dnia, a magiczny las i jego mieszkańcy zawsze byli gotowi jej pomóc, gdy tylko tego potrzebowała. I tak dzięki swoim przyjaciołom z magicznego lasu Zosia nauczyła się, jak radzić sobie z trudnościami i cieszyć się każdą chwilą swojego dnia. Księżniczka Zosia i magiczny las. Kłopoty księżniczki Zosi. Dawno, dawno temu w królestwie pełnym kwiatów i motyli mieszkała mała księżniczka Zosia. Zosia była bardzo odważna i ciekawa świata, ale miała jeden duży problem. Nie lubiła wieczornej kąpieli ani zasypiania. Każdego wieczoru, gdy niania przychodziła, by ją wykąpać i położyć do łóżka, Zosia zaczynała krzyczeć, płakać i złościć się.
Pewnego wieczoru, kiedy księżniczka Zosia znów nie chciała się kąpać, postanowiła uciec do swojego ulubionego miejsca, magicznego lasu. Las ten był pełen tajemnic i magicznych stworzeń, które zawsze potrafiły poprawić jej humor. Spotkanie z misiem Brumisiem. Zosia biegła przez las, aż dotarła do polany, gdzie spotkała swojego przyjaciela, misia Brumisia. Misio Brumiś był zawsze uśmiechnięty i lubił się bawić z Zosią. Cześć, Zosiu, dlaczego jesteś taka smutna? Zapytał Brumiś, widząc łzy na jej policzkach. Nie chcę się kąpać ani iść spać, odpowiedziała Zosia. Może spróbujemy czegoś innego, zaproponował Brumiś. Chodź, pokażę ci, jak ja się kąpię w strumieniu. Brumiś zaprowadził Zosię do małego strumienia, gdzie zaczął się pluskać i bawić w wodzie. Zosia postanowiła spróbować i dołączyła do Brumisia. Ale mimo, że było to zabawne, wciąż nie czuła się przekonana do wieczornej kąpieli. Rada od sowy Mądralinki. Kiedy Zosia i Brumiś wracali z kąpieli, spotkali sowę Mądralinkę, która siedziała na gałęzi i obserwowała wszystko dookoła. Dobry wieczór, Zosiu. Widzę, że masz problem, powiedziała sowa. Tak, nie lubię się kąpać ani iść spać, odpowiedziała Zosia. Nie martw się, Zosiu, może spróbujemy czegoś innego, zaproponowała sowa. Chodź, pokażę ci, jak ja przygotowuję się do snu. Sowa Mądralinka zaprowadziła Zosię do swojej dziupli, gdzie pokazała jej, jak starannie układa swoje piórka i przygotowuje miękkie gniazdko do spania. Zosia spróbowała zrobić to samo, ale wciąż nie czuła się przekonana do wieczornego rytuału. Magiczny eliksir jednorożca. Kiedy Zosia szła dalej przez las, spotkała jednorożca o imieniu Świetlik. Świetlik był znany z tego, że potrafił tworzyć magiczne eliksiry, które pomagały wszystkim mieszkańcom lasu. Cześć, Świetliku, mam problem, powiedziała Zosia. Witaj, Zosiu, co się stało? Zapytał Świetlik. Nie lubię się kąpać ani iść spać, odpowiedziała Zosia. Może spróbujemy czegoś innego, zaproponował Świetlik. Mam magiczny eliksir, który sprawi, że kąpiel i sen staną się przyjemniejsze. Chodź, pokażę ci, jak go użyć. Świetlik dał Zosi małą buteleczkę z błyszczącym płynem i powiedział jej, żeby dodała kilka kropel do wody podczas kąpieli i na poduszkę przed snem. Zosia postanowiła spróbować. Kiedy Zosia wróciła do zamku, postanowiła wypróbować magiczny eliksir Świetlika. Dodała kilka kropel do wanny i nagle woda zaczęła błyszczeć i pachnieć kwiatami. Kąpiel stała się przyjemnością, a Zosia śmiała się i bawiła w wodzie.
Potem, gdy nadszedł czas na sen, Zosia dodała kilka kropel eliksiru na poduszkę. Zapach kwiatów wypełnił jej pokój, a Zosia poczuła się spokojna i zrelaksowana. Zasnęła szybko i miała piękne sny o magicznym lesie i swoich przyjaciołach. Rano, gdy Zosia obudziła się wypoczęta i szczęśliwa, zrozumiała, że wieczorne kąpiele i sen mogą być przyjemne, jeśli tylko podejdzie się do nich z odpowiednim nastawieniem. Co nauczyłaś się, Zosiu? Zapytał Świetlik, kiedy Zosia wróciła do lasu, aby mu podziękować. Nauczyłam się, że kąpiel i sen mogą być przyjemne, jeśli tylko spróbuję podejść do nich inaczej. Odpowiedziała Zosia z uśmiechem. Dokładnie tak, Zosiu. Czasem wystarczy zmienić podejście i dodać odrobinę magii, aby coś, co wydaje się trudne, stało się przyjemne. Powiedział Świetlik. Księżniczka Zosia wróciła do zamku, zadowolona i pełna nowych pomysłów na wieczorne rytuały. Od tego dnia kąpiel i sen stały się jej ulubionymi chwilami dnia, a magiczny las i jego mieszkańcy zawsze byli gotowi jej pomóc, gdy tylko tego potrzebowała. I tak dzięki swoim przyjaciołom z magicznego lasu Zosia nauczyła się, jak radzić sobie z trudnościami i cieszyć się każdą chwilą swojego dnia.